Dobra, panowie, jesteście gotowi do łażenia po backroomsach, gdzie gonią nas...
Co ja tu robię?
Co ja tu robię? Co to za jakieś Half-Life'owe lapsy?
Jesteśmy, jesteśmy na wyprawie, to jest moja myszka. Tutaj muszę was zapisać. Cyk, a, cyk,
Ty to trochę jak Czarnobyl wygląda, wiesz?
Ale, ale ja się na nic nie pisałem, co ty?
W którym byliśmy.
cyk.
Porwałeś mnie, kuźwa, co ja tu robię?
E,
Ty, mam teczki na Chuckena.
Gnoju, kuźwa.
dobra, jesteście zapisani w bazie danych.
Mamy na
To,
A to są teczki na
ciebie papiery,
to, to akurat
ciebie, no.
kuźwa.
<laughs> wiem, że macie. I, i e, wie, wiecie, wiecie po co tu jesteście?
Mamy na ciebie, patrz, wszystkie papiery to.
<laughs> Nie.
Zostaliście wyznaczeni po to, aby zwiedzać te pie- e, przez siłę wyższą.
Przez kogo? Przez kogo?
Dostaniecie za to zapłatę. Musimy wyjść
Uff, chociaż tyle.
Ile?
w tym, w tym kierunku, pozwiedzać, stwierdzić, czy jest bezpiecznie, zapisać to w dokumentach i możemy wracać do domu.
Ile dostanę?
Im dłużej tam będziesz, tym więcej dostaniesz.
A klauzula odnośnie jakiejś śmierci, coś?
Nie, żadnych RODO innych nie ma.
Eee, tym się nie martw, jak umrzesz, to wszystkie twoje płatności pójdą do twojej rodziny.
To tak jak w Rosji, Cheetosy dla rodziny.
No właśnie, no właśnie, nie chcę, żeby rodzina za mnie płaciła, kurna.
<laughs>
Co to ma być?
No.
<laughs> Czy ty bierz, bierz ręcznik papierowy?
Czekam. No tak, jakbym się osrał ze strachu, no to ale nie można.
<laughs>
God damn, ej, ładna miejscówka ci powiem,
No.
No, ładna miejscówka.
kur.
Widzicie, jakie mamy tam ledy ładne ułożone, nawet w tym miejscu, w tym miejscu.
To są ledy?
To jest, to jest gamingowy room. <laughs> Dobra, jedziemy na dół windą.
Hop!
Musimy zjechać na dół windą. Ja chyba muszę to otworzyć od góry. Wait.
Jak?
Poczekaj chwilę.
<laughs> Ale, wiesz co?
Yy, odkryję to, odkryję to.
O, on, on mi tu śmierdzi, ten, ten. Widzisz typa?
No właśnie coś, kurde.
Poszedł, poszedł na górę i gdzieś się tam ukrywa.
Co się dzieje?
Otwierasz?
Nie, o!
Tak.
O Jezu, o!
Wow! Czy, we, proszę pana, to tak
<laughs> Witamy w
Ale...
miało być?
naszym e, zapleczu.
Ale świeci!
Proszę, droga wolna.
To tak miało być?
Możecie iść pierwsi.
Czekaj, no niech to przestanie się tak świeci!
No, ja nie chcę się poparzyć, ty.
Nie poparzycie się,
O!
Chyba że to zimne ognie.
spokojnie, proszę. Oto, oto zaplecze. Witajcie w zapleczu.
Teraz.
Okej, dzień dobry.
I tak jak mówiłem, masz tutaj papier, wszystko, czego byś chciał, żeby się podetrzeć.
Ole miejscowa.
Okej, tam widzę drabinę jakąś, a tu widzę windę.
Możemy albo pójść windą, albo drabiną. Jak chcesz pójść?
To znaczy,
Ja mam decydować?
No, no, bo, bo to zależy od ciebie.
drabina za nas chodzi.
Ja jestem tutaj tylko że od, od, od pytań, żeby wam po prostu e, odpowiedzieć na jakieś tam pytania.
Ty.
Witamy w naszym zapleczu.
Ej!
Tutaj przechowujemy różne produkty spożywcze, takie jak na przykład do y, sklepów spożywczych.
Mleczne.
Przestań mnie pchać.
Dzień dobry. U, ale tu żółto.
Okej.
I pusto dosyć.
No, żółto, to są zaplecza.
Backroomsy. To są backroomsy, kurwa. My
To są zaplecza.
A, a
wiemy, kuźwa, co to jest.
To są, to są zaplecza.
proszę pana, a tu jest wysoko, czy nie?
Możesz sprawdzić, możesz sprawdzić.
Skocz i zobacz.
Chyba wolę nie. A, a kto tam jest?
Czego my tu... O, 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 o.
Um, e, no tak, no to, to jest mieszkaniec zaplecza, nie?
Co to, co to za pan?
On, on jest bardzo miłym kolegą, może powiecie mu cześć z bliska, nie?
Aha.
To, to są mieszkańcy, no ja nie znam, nie znam ich przywilejów, nie?
Dobra, idę, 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 kuźwa, stąd. Czego ja tu szukam, przepraszam bardzo.
Nie, że coś słyszę, słyszę u kogoś pogłos.
<laughs> Ja u Maxa chyba.
Pewnie u mnie, bo masz otwarte drzwi, kuźwa ma.
Nie, nie u ciebie.
<laughs> Słyszę u Maxa.
Dosłownie.
<laughs>
Halo!
Znaczy to od Maxa.
Halo!
Nie, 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 nie taki pogłos. Rocky powie coś.
Słyszę Chuckena u Maxa, o. Co to za ciasne pomieszczenia?
Bo ja mam mało.
A trochę mnie to irytuje, nie że coś.
O, to, to jest ten węd chyba.
A przepraszam bardzo, jak byliśmy kuźwa tam na górze, na początku zaczynaliśmy, to nie marodziliście, że siebie słyszycie.
Tak. No. Niech pan ściszy słuchawki.
Um,
E, czy tam powinniśmy wchodzić, panie Chuckenie?
Yy, możecie przetestować.
ja bym wolał znaleźć schody. Wiem, że tutaj gdzieś są jakieś schody chyba.
A skąd wiesz, pan Chucken ci to powiedział?
A ja, a ja nie wiem, ja nie jestem w stanie stwierdzić stuprocentowo. Ja byłem tutaj tylko chyba dwa, dwa razy, więc...
I, i dlatego pan jest przewodnikiem.
Tak.
Halo?
O, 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 o. Co się dzieje?
Ten pogłos jest kuźwa śmieszny w cholerę. Znaczy ty nie masz, ale my mamy od ciebie.
A, coś, co się stało?
Co jest? O! Aaaa!
Co mnie zabiło?
Nie wiem.
Smiler!
E, halo, co to za winda niewidzialna?
Ej, co to? Na windę, już! Na windę wracaj, kuźwa!
Mam, u...
Co to ma być za latanie?
Ma, mam umiejętność latania, daj mi, daj mi spokój.
Ta umiejętność latania, jasne.
Ty, a co z tą windą się zatrzymała?
Zapiszę to w dokumentach.
E.
No to właź na tą windę.
Jak? Ja nie umiem latać. Ja się boję troszeczkę, czy przewodnik nie powinien iść przodem?
Kurwa. Nie, ja was obserwuję, ja was po prostu,
No właśnie.
<laughs> A od tyłu?
na was się patrzę, nie?
Od tyłu to mnie ostatnio potwór zabił jakiś.
Ja se idę spacerkiem za wami.
Dobra, nie ma nic tutaj. Super!
Ech. Ja idę.
No, no bo sprintujecie, nie?
No bo mamy ko kopyta.
Wow! Wow, nie!
A! A!
Ała!
A!
Co?
Jakiś wkurzony mieszkaniec!
Co?
Co jest?
To... Co Jezu Chryste, co to było?
Uff.
<laughs> Jak mnie zza rogu!
Uff. Ma pan ładną grzywę, czy nie? A nie ma, nie ma, nie ma.
Nie, ale słyszę u niego echo.
Ale z tyłu ma. E, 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 e.
Zostaw mnie, kuźwa!
Ja nic nie zrobiłem, jak coś. Jak coś.
Nie zgadzam się na takie traktowanie, nie idę z tobą. Idziemy sami, przejm przejmujemy ten teren, kuźwa.
Idziemy. Przyjmujemy, tak, już nie będzie tu przewodnikiem.
Jak mi pistol ammo?
A ja se spokojnie windą wjadę. Taka
Gimme.
E, e, panie Maxie, panie Maxie, tam z tyłu jest ktoś.
spokojna winda.
Za panem.
Nie, od, nie odwracam się. Nie odwracam się.
A, a ja go widzę ciągle.
Jeśli chyba spojrzysz na niego, to go aktywujesz.
Cześć. Aaaa! E.
Trze trzecia minuta, słyszę strzały.
Co się... Zabiłeś go?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Czy ty go, za... Czy ty go zabiłeś?
On mnie zaczął atakować, a on gdzieś zniknął. A teraz pokażesz nam wyjście. Tym.
Tam.
Idziesz pierwszy.
Tam.
Czemu ja mam iść pie...
O!
A! A!
O!
A!
O!
A!
Strzelaj do niego!
Proszę pana! A!
O! Zleciał na dół! Zleciał na dół! Nara, Chucken!
Widzicie? E, e,
O! O!
Czy on jest...
On tam
On lata, co?
E, wiecie co? Wiecie co?
jest!
Um, <laughs> Spierdalam stąd!
Nie, co, co, co jest? <laughs>
Nie ma, spierdalam stąd.
Uciekam. Uciekam, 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 uciekam.
Ja też. Uff. Gdzie tu może być wyjście?
Albo przejście.
I don't know. Możecie pójść do szarego
Może...
Uuu, ale te filary,
pomieszczenia, jak chcecie.
No właśnie szukam.
filary mi się nie podobają.
Czy ktoś zespałnił w ogóle tego Howlera?
U.
Przepraszam, bo ja go w ogóle nie widzę.
Tak, zespałnił. Albo może smilery go zabiły.
Nie żebym sobie jakoś...
To, e, <laughs> jakby, <laughs> jakby tak było. Się okaże, że został jeden smiler tylko, bo się wszystkie powybijały, a ten jeden spadł na dół.
Fajnie. Tak. Tak. <laughs>
<laughs> I nagle backroomsy są czyste. No widzicie, było się czym przejmować.
<laughs> Battle Royale backroomsowy.
Było się czym przejmować. No weź ze mnie nie strzelaj, no kurwa.
Freeze, kuźwa motherfucker!
Jestem bezbronny, będziesz...
Gdzie jest wyjście?
O!
Szukaj!
Nie wiem, gdzie jest wyjście.
Szukaj dziurska! Szukaj dziurska, już!
Pan był tu już dwa razy, tak?
No to sami też szukajcie
I skoro dwa razy...
Przodem!
dziurska, ja sam... Ja byłem
Przodem idziesz.
Skoro dwa razy pan był, to musiał pan dwa razy już stąd
tu...
Idziesz przodem, albo dostaniesz kulkę w łeb.
uciec.
No.
Już. Idź. Zostaw to spawn menu, kuźwa.
Czemu nie mogę nic zrobić? <laughs> Czemu nie mogę zrobić nic z Spawnmenu?
Idź! Idź pierwszy!
Why?
Idź pierwszy, kuźwa.
Dobra, idę pierwszy, kurwa. Nie, to jest, to jest bezpieczny teren, panowie.
Panie, my już te filary tu widzieliśmy.
Czego się bać?
Na pewno nie.
Te filary Clinton widzieliśmy już.
Hillary Clinton?
Filary Clinton.
<laughs>
<laughs> Bez wygłupów, kolego. Bez wygłupów, bez gwałtownych ruchów.
Ale, ale to jest ciemno.
Fajnie mieć zakładnika, ci powiem.
Tak.
<laughs> Eee?
No to jest główny hall.
No mówię, że to jest główny!
Zrobiliśmy kółeczko. To idziemy w tym
Jak ty nas
Eee.
kierunku.
prowadzisz, ty gnoju?
Idziemy w tym kierunku, kurwa.
On wiedział, co robi.
Jak ty nas...
Może, może chcecie zejść do tego Smilera, który jest tam na dole? Kurwa.
Eee, nie. E, panie, czekanie, bo już y, y, pół kole robimy.
No ja też i nie się pojawia. Wiem, że robimy pół kolei, ja nie wiem, gdzie mamy iść.
No, cały czas...
Ja, ja po prostu idę przodem.
Cały czas... Co to, brama jakaś tu jest?
Uuu.
Wygląda na to jak brama.
A to nie jakieś, jakaś... A, dobra, to nie szkło.
Chucken, idź tam! Idź tam!
O, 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 coś tam jest! O!
O, Smiler!
O!
<laughs>
Nawet nie zdążyłem strzelić!
Miałem rację, Smilery się z tym gównem biją.
Czyli Howler jest jeszcze... O Jezu, sorry. Howler jest tam.
Czy ty szkło rozwaliłeś? A! O Jezu, kuźwa mać! A! Panie Maxie, gdzie pan jest?
Jest, jestem tam, gdzie nas zabił Smiler, czyli wpadłem do dziurska.
O! Super, nawet no clipa nie zdążyłem ten, a on przy windzie się czai.
Znalazłem... <laughs> Uj, nie chcesz.
A, co to za jakiś teletubiś? Co to? Mięsny jakiś chłopczyk. Co to jest?
Oh no! Gdzie on jest?
Przy dziurze, przy dziurze, przy dziurze. W sensie już na dole przy dziurze.
Oh fuck. No pan przewodnik jest na dole! Wpadł też do dziurska i...
What the fuck?
I goni go gnój. Co cię tu zabija?
No mnie zabił znowu. W sensie ja wchodzę do tego dziurska i on od razu zabija.
No.
<laughs> Ja nie mogę teraz znaleźć dziurki.
Dobra. A! Jezu Chryste mać! No nie mogę! Ja jestem tu na dole! Chodzę no clipem do tego białego pomieszczenia, całego białego piętra i, i nawet...
Ja jestem przy wejściu.
Wow!
Co, co się tam, panowie, dzieje?
Oh God!
Ja jestem przy wejściu, ja tutaj e, na chwilową przerwę poszedłem.
Jakim wejściu gnoju?
Witam panów, poznaliście mieszkańców tego oto zaplecza.
Cześć!
Jeden to się nazywa y, pan, pan Mietek spod dwunastki. On bardzo lubi krzyczeć i szybko biegać.
Ten mięsny.
A tamtych dwóch w piwnicy to są, to są pani sprzątaczki, więc nie przejmujcie się nimi. One, one są tam akurat.
O, <laughs> hejka.
One są tam akurat, by posprzątać. Tak, tak.
Trzymacie jakieś potwory nielegalne.
<laughs> I, nie, i nieletnie.
Nielegalne, ja. I my,
Nielegalne potwory tu
I
my
trzymacie.
nieletnie.
nielegalne potwory.
Nieletnie potwory tu trzymacie.
Nieletnie, tak. Patrzcie na ten ładny, sympatyczny korytarz. Robiono go w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Teraz taki, teraz taki howler. Taki howler powinien teraz wylecieć za rogu tutaj.
E, te.
Szybciej!
No jeszcze
Szybciej, kuźwa.
Faster.
idę spać.
Uciekaj! Uciekaj! Podskakuj, kuźwa!
Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Idzie, idzie!
Zabij go!
Mietek!
Zabij go!
Mietek! Mietek!
Zabij go! Zabij! Strzelaj! Strzelaj do gnoja!
Mietek! Mietek!
Aaaa!
Mietek! Dam ci!
Aaaa!
A!
Rocky, nie! O Jezus, co on ci zrobił?
To jest sprzątaczka, tak?
Zastanawiam, jak ona się tutaj znalazła, skoro ona powinna być w tamtym miejscu, nie?
A! Ja pierdzielę! Ja się tu zrespiłem!
Znowu go rozszarpał.
Ja się tu zrespiłem, Max!
E, e, e.
Panie przewodniku, ona sprząta czy brudzi? Bo jak zabija, to brudzi bardzo.
No, ale sprząta, bo wtedy was nie ma.
O Jezu!
Wleciał prosto w nią.
No wleciałem na, na nią. <laughs> Pani
E, cóż, to może być...
Chleb mi!
Stanisławo, proszę wrócić do sprzątania.
To może być ciężkie w sprzątaniu.
E, nie mam amunicji. A!
O. O, o. Bo, Spadł!
O, spadłem!
Dobrze! Dobrze! Spadłeś razem z nim! Tak jest!
<laughs> Dobra, to jedziemy, Rocky, na dół.
E, e, e,
Nara. <laughs>
Um, nie to coś, ja nie mam broni, więc jakby co, to ty strzelasz, okej?
dobra, ja wierzę. Wiesz, że mam sześć amunicji? A ona już przyjęła pięćdziesiąt kulek.
Trudno. Celuj, celuj w głowę, celuj w głowę jakby co.
Gdzie jest sprzątaczka?
Nie wiem.
O Jezu!
Wiesz co?
Idzie! Idzie!
<laughs> Biegnę!
<laughs>
O, ja sobie popa...
No chyba, że wejdziesz na drabinę.
Tylko na rozrzut.
Nie, wypychaj mnie!
A!
Nie, nie!
E, I teraz ona się na mnie sfokusuje.
<laughs> Oh god.
O nie, o nie, o nie! Zabieram ją do laboratorium! Do laboratorium z nią.
O, no tu biegnie.
Co? Co? Co to za małpa, kuźwa?
Ale cwaniacz.
Ty, czemu ja nie widzę tej windy?
Ona jest tam.
Daj mi spokój, kuźwa. Ja idę tu. Gdzie? A tam! Dobra. Chodźcie tu, chłopaki, chodźcie tu, chodźcie!
A! Nie! Nie!
Rocky do mnie!
Chucken!
Rocky! Rocky, szybko! Chodź, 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 chodź!
Eee!
Chodź, chodź! Biegnie do ciebie, szybko!
A!
Jest! Zabiła go! Dobra, dobra, chodź, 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 szybko, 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 szybko.
Czemu jest?
Nice.
Jak się kucało?
Schylaj się, schylaj. No, fizycznie.
<laughs> Jak się... Jak mnie zdradził?
No zdradził cię, cham. Dobra, sprzątaczka jest na dole, więc mamy, mamy chwilę wytchnienia tutaj, szukamy wyjścia.
O matko. Wiesława została, dobra.
Pani sprzątaczka, pani sprzątaczka Howlera zabiła. <laughs>
<laughs> Posprzątała go.
Jak ja jego zdradziłem? Myślę,
Mnie zdradziłeś!
Zdradziłeś bie...
ona biegła, ona, ona się na mnie zatrzymała.
Kliknąłeś windę.
No ale kliknąłeś windę, on chciał uciec
Wtedy.
Tak.
windą!
Kliknąłem, ale wtedy to był plan. Ja wtedy bym wyjechał do góry, ona by została pode mną, a on by mógł spokojnie uciec.
Nie wierzymy ci, kuźwa.
Tak, nie wierzycie mi?
Idziesz sam. Nie chcemy z tobą iść, idziesz sam. Gangsta! Kurwa, gangsta! Słyszysz? Nie, nie podchodź do niego! Jakoś się patrzy na niego, zobacz, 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 zobacz.
Ja tańczę ładnie.
No, no wiem, a jak on się na ciebie patrzy.
O tak, tak, tak.
Ej, a, a idź w prawą stronę. <laughs> On się patrzy na niego!
Mm. Mm.
Ej, co?
Mm. O tak, tak, o tak, tak, o tak, tak.
<laughs> Ej, what the fuck?
I posmyram pod tył kół. O tak, tak. O... A!
Don't!
Te, pa, pa, panie, panie!
A!
Masz piłeczkę, piłeczkę, piłeczkę. Rzucam.
Jak, jak go użył?
No. Ty gnoju, ty.
<laughs>
Ja mam pytanie, czemu, czemu panie Maxie trzymasz to tak, a nie inaczej?
Jak? No ja trzymam to normalnie.
<laughs> Nie, trzymasz to u mnie, jakbyś trzymał w kieszeni. Cześć.
O, ma... On sobie ucieka stąd.
<laughs> Ja myślę, że szybciej chyba będzie autem.
Nie przejeżdżaj.
Ej, panie! Panie!
Dobrze, tak! <laughs> O, o Jezus.
Em.
No musisz wyjść.
<laughs> Jakie kółka robię?
Możemy tutaj pomóc.
O Jezu, a się pożygam zaraz!
Mogę mu pomóc.
Pomóż mu, pomóż mu.
Pomagam mu.
E. E.
Jest, jest, jest!
Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to?
Ty co on robi?
Odsuń się!
Strzelaj w to!
Odsuń się! BUM! BUM! Dostał!
Ty krew z niego leci? Ale jaja.
Jeszcze raz!
E.
BUM! O, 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 o!
Ten. <laughs>
Fire! Boom! Oh shit!
Ej, ja idę do windy.
Posuńcie dupy!
Oh shit! Oh shit, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie!
E...
Do windy, do windy!
Fire! E!
Odpalaj to!
Noro, noro, noro! Hu, hu.
Zostawiliście mnie!
O.
Chamy! On tu nie umie wejść!
Aha, ha, ha, ha.
Hehehe.
Ale su...
O, umie!
A!
Umie jednak!
Trzeba było z nim zjechać.
Nie potrafi.
Co tam, panie Chuckenie?
Coś próbuję.
<clears throat> Co pan próbuje?
To!
O, pff.
O!
Aha, aha, dwa, to, to tak, dwa takie pan spinacze, tak? Trzy. Aha, pan se nie żyje i se pan tutaj jeden spi...
O! O kurwa!
E.
Co tam się dzieje?
Ej, to może ten, to może ta pani Wiesława tam poszła.
Nikogo...
Możliwe.
Nikogo...
<laughs> Ej, może...
Nikogo nie zespełniło oczy. A! Co tutaj robi on?
No właśnie tak się zastanawiam, co ta pani Wiesława tam siedzi.
<laughs>
Ej, może ona
I robi
No właśnie tak.
poszła z dołu.
burdel w biurze!
<laughs>
What the fuck? Ale co tu się dzieje?
Chcę wyłączyć no klipa!
Kurna! Co tu za rewolucja? O nie! Nie!
Mieszka...
Wiesława, kurwa! Wiesława! Don't.
Mieszkańcy się zbuntowali. Pani Wiesiu, będzie podwyżka.
Trzymam, trzymam ją. Trzymam ją, trzymam. Trzymam ją.
<laughs> Jak rozwaliła drzwi.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ty, ty to przyszło, kuźwa!
Ej, ty...
One tu są! One są wszędzie teraz! O, <laughs> zobacz, co tu przyszło, Rocky.
O, cześć, jestem.
No właśnie mówię, że tu są entity.
U uważaj.
Pani Wiesława tam podwyżkę chce.
Uważaj, kuź.
Właśnie widzę.
Przyszła do biura <laughs> porozmawiać o podwyżce, inaczej będzie raban robić.
Chrzanić. Ja, ja jestem tutaj.
Ty tutaj... Co się dzieje z tym panem Entity?
Nie wiem.
On próbuje mnie dostać, kurwa, ni cholery. One się biją!
Ta.
<laughs>
<laughs> Ty pani Wiesława!
Yo!
Pani Wiesławo, jakiej, jakiego powera pani ma?
Wow! Zabiją się, zobacz na to. What the fuck?
Pani Wiesławo, krzesło rzucam.
Teraz, teraz, jak zejdziemy na dół?
Co ty robisz?
Nie, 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 nie,
<laughs>
Dobra, jest kinda bezpiecznie, Entities już nie ma.
nie, ty.
Jest tylko pani Wiesława.
No. Tylko pani Wiesława jest.
Okej.
Dzięki! Dzięki!
<laughs> Widziałem, jak Rocky naciska ten guziczek tylko. Pani wie... Serio?
E, pani Wiesiu!
Wow. Wow.
Krzesłem! Kurde, no nie.
Oh my fa...
Zespół do sprzątania.
Dobra, elo. Lecę stąd.
E, e, pani Wiesiu! Nie! Nie, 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 nie. Proszę tam wrócić.
Dobra, jedziemy tam.
Jedziemy!
Je, jedźcie, je, ja ich
Ui, oh
<laughs>
obserwuję.
fuck! O, o, o.
Eee!
A,
O!
Za wami?
zażarłem jej tak!
Jezu, gdzie ja je... <laughs>
A, za dużo ich tam jest.
Nie wiem, co tu się dzieje.
<laughs> Za dużo się ich naroiło, potrzebują wypłaty.
Za... Za... O!
U!
Żarcie! Żarcie przyszło! No to już chyba i tak będzie na tyle. <laughs>